Dzień dobry, witam wszystkich Państwa tutaj obecnych, witam zaproszone media na konferencji prasowej Klubu Radnych Prawo i Sprawiedliwość w Radzie Powiatu Dzierżoniowskiego. Rok temu zorganizowaliśmy podobne wydarzenie, cieszyło się ono dużym zainteresowaniem i pozwoliło mieszkańcom powiatu dzierżoniowskiego poznać naszą działalność w mijającym roku. Wobec powyższego dzisiaj podobnie spotykamy się w troszeczkę okrojonej formie, ale również chcemy podsumować ten kończący się rok dwa tysiące dwudziesty, jeśli chodzi o naszą działalność jako Klubu Radnych Prawo i Sprawiedliwość. Szanowni Państwo, ponad trzydzieści zapytań interpelacji pomogło nam pozyskać podstawową wiedzę dotyczącą kolejnych elementów funkcjonowania Starostwa Powiatowego w Dzierżoniowie, Zarządu Powiatu, jak i innych jednostek podległych. Ma-, mając tą wiedzę, postanowiliśmy, że dzisiejsza konferencja zostanie podzielona na kilka bloków tematycznych. Te kwestie dotyczące edukacji oraz Komisji Rewizyjnej przedstawi nam pan radny Janusz Maniecki, a kwestie dotyczące służby zdrowia, ochrony środowiska przedstawi nam radny Maciej Rojek. Szanowni Państwo, moja osoba poruszy kwestię dotyczącą funkcjonowania Biura Promocji Kultury, Sportu i Turystyki w Starostwie Powiatowym. W dwa tysiące dwudziestym roku na początku stycznia złożyliśmy wniosek do Komisji Rewizyjnej, która miała na celu wyjaśnić wiele wątpliwości i po tym okresie możemy jasno i wyraźnie stwierdzić, że nasze jakby kwestie dotyczące złego funkcjonowania się potwierdziły. Mówimy to z przykrością, mówimy to troszeczkę z takim żalem, jednak Biuro Promocji w dwa tysiące dwudziestym roku i w tych wnioskach Komisji Rewizyjnej wyłania się, że musi jednak zmie-, dojść do zmian, musi dojść do zmian w jej funkcjonowaniu, w jej zarządzaniu i tutaj jesteśmy w stanie wyjść z takim apelem do pana starosty, żeby rozważył to, co jeden z wniosków Komisji Rewizyjnej zawierał, e, zmianę dotychczasowego sposobu funkcjonowania, nie do końca rozwiązanie, ale na pewno trzeba się zastanowić, czy osoba, która obecnie zarządza i nadzoruje, powinna dalej pełnić tą funkcję, czy dokonać tego, co było wcześniej, czyli dwie osoby, które by się zajmowały, jedna promocją i pełniła jednocześnie funkcję rzecznika prasową, a druga byłaby specjalistą od kultury, sportu i turystyki. Ale o tych wszystkich innych działaniach, które Komisja Rewizyjna podejmowała, tych wszystkich kwestiach powie radny Janusz Maniecki, który...
Dziękuję bardzo, dobry wieczór. Więc ja króciutko o trzech tematach. Pierwszy dotyczy mojej pracy w komisji rewizyjnej. Jestem jedynym przedstawicielem Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Wobec tego no, mam przyjemność uczestniczyć we wszystkich pracach wszystkich zespołów kontrolnych. Osiem razy kontrolowaliśmy różne obszary działania instytucji powiatowych w ubiegłym roku, kończącym się roku, przepraszam.
Wydaje się, że w większości tych sytuacji udało nam się pozyskać wiedzę, która przekazana radnym i przekazana zarządowi powiatu może pomóc do usprawnienia działalności tych instytucji. Jeśli chodzi o biuro promocji, które kontrolował jeden z zespołów naszej komisji, to wnioski przyjęte przez tę komisję są takie, że należy zastanowić się nad kontynuowaniem w takiej formie, jakie, jak to było do tej pory, balu starosty, e, tych wszystkich inicjatyw, które zostały wpisane w działalność Biura Promocji. Z piętnastu w dobie epidemii odbyły się trzy. I wydaje się, że nasze wnioski szły właśnie w kierunku takiego usprawnienia działalności biura, choć przyznać trzeba, że jednym z wniosków naszej komisji było też prośba do zarządu o rozważenie kwestii likwidacji Biura Promocji jako instytucji, która niespecjalnie spełnia się w Starostwie Powiatowym w Dzierżoniowie. Drugą kwestią to jest sprawa edukacji. Tutaj mieliśmy, jak pewnie wszyscy Państwo pamiętacie, sprawę likwidacji szkoły w Pieszycach. Chcę przypomnieć, że nasz klub konsekwentnie stał po stronie działań zmierzających i do podwyższenia zarobków nauczycieli. Robiliśmy to jeszcze przed tym, gdy powstał rządowy program wsparcia dla nauczycieli. Podobnie zajmowaliśmy jednak jednoznaczne stanowisko, jeśli chodzi o likwidację szkoły w Pieszycach. Stało się inaczej. Większość radnych zdecydowała w inny sposób. Dziś nie ma szkoły średniej w Pieszycach i w naszym pojęciu jest to w jakiś sposób degradowanie tego uroczego miasta. I jeszcze jedna kwestia, bo obszarów pracy radnych jest trochę, to jest kwestia naszej działalności politycznej. W ubiegłym roku wszyscy radni Prawa i Sprawiedliwości aktywnie włączyli się w kampanię wyborczą pana prezydenta Andrzeja Dudy, reelekcji pana prezydenta. Jest widoczny skutek, ponieważ, proszę państwa, przypomnę tylko krótko, w pierwszej turze pan prezydent wygrał we wszystkich siedmiu gminach naszego powiatu, natomiast po wyniku drugiej tury widać było również, że w skali powiatu pan prezydent Andrzej Duda osiągnął znaczący wynik ponad pięćdziesięcioprocentowy. Jest to powód do tego, żeby dziękować wszystkim, którzy nam pomagali, nie tylko radnym, ale osobom, które współdziałały z nami przy osiągnięciu tego wyniku. I kończąc swoją krótką wypowiedź, chciałbym jedną rzecz jeszcze przypomnieć. Często ze strony koalicji rządzącej pojawiają się sugestie, że my jako radni opozycyjni pracujemy mniej, czy może mniej efektywnie, ponieważ zdecydowaliśmy się, każdy z nas, na pracę tylko w jednej komisji rady.
Przypomnieć chcę, że jest to wynikiem naszego sprzeciwu wobec złamania obyczaju istniejącego we wszystkich kadencjach Rady Powiatu od początku istnienia powiatów, gdzie największe kluby radnych, bez względu na to, czy jest to opozycja, czy koalicja rządząca, miały swoich reprezentantów w prezydium Rady Powiatu. W dwa tysiące osiemnastym roku złamano ten obyczaj, wobec powyższego przyjęliśmy tego rodzaju rozwiązanie. O tym, że pracujemy i niespecjalnie przejmujemy się choćby podjętą przez większość koalicyjną decyzją o obniżeniu naszych diet, bo nie dla diet pracujemy w Radzie Powiatu i niespecjalnie nam przeszkadza to, że tak zostaliśmy potraktowani. Każdy z nas, jeżeli chce, to uczestniczy w posiedzeniach innych komisji i niespecjalnie chce za to otrzymywać dodatkowe, dodatkowe pieniądze. I myślę, proszę Państwa, że ten rok przepracowaliśmy dobrze jako klub radnych. Na ile mogliśmy, to staraliśmy się te wszystkie kwestie dobrze rozwiązywać. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie wszystkich mieszkańców powiatu dzierżoniowskiego. Jak moi przedmówcy szanowni wspomnieli, chciałbym e, omówić sytuację w szpitalu, omówić sytuację dotyczącą ochrony środowiska w naszym powiecie. A więc zaczynając od szpitala, e, nie mając decydującego głosu w naszym powiecie odnośnie losów, zarządzania i dofinansowywania szpitala, staramy się ze swojej strony dołożyć wszelkich możliwych starań, żeby Państwu zapewnić bezpieczeństwo, którym musi cechować się dobry szpital, tak? Chcemy dzięki temu, że mamy dobre kontakty czy z województwem, czy z parlamentarzystami, staramy się o wsparcie, o którym na ostatniej sesji Rady Powiatu dość dokładnie mówiłem, bo mówiłem ze szczegółami, włącznie z liczbami, całościowym wsparciem, które było przeznaczone dla naszego szpitala od rządu i od województwa, tak? Chciałbym w imieniu całego klubu pomóc Państwu przejść przez ten trudny czas pandemii. Oby jak najszybciej to wszystko się zakończyło, obyśmy mogli z uśmiechem patrzeć w przyszłość i zapomnieć o tych trudnych czasach. Odnośnie ochrony środowiska, no tutaj największym naszym problemem na pewno jest składowisko śmieci w samym centrum Dzierżoniowa. Życzyłbym sobie, żeby tak szybko jak to składowisko otrzymało wszelkie możliwe pozwolenia, czyli w niecałe kilka miesięcy otrzymali pozwolenia na maksymalne dziesięć lat składowania odpadów w centrum Dzierżoniowa przy naszym przepięknym sowiogórskim centrum przesiadkowym, które kosztowało ponad dwadzieścia milionów złotych, a w tej chwili jest zaśmiecone, zabrudzone, mocno śmierdzące, przepraszam za, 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 za użycie tego słowa, ale także mnóstwo szkodników, czyli szczurów, robaków, wszystko się pęta ze względu na bliskość składowiska śmieci. Niestety od dwóch lat, pomimo naszych usilnych próśb, nalegań, Nie udało się zarządowi powiatu zakończyć tego śmietniska. Bardzo Państwu dziękuję, życzę powodzenia.
Szanowni Państwo, kolejny ważny aspekt to jest funkcjonowanie Zarządu Dróg Powiatowych. Jest to jednostka, która nadzoruje wiele inwestycji drogowych. Cieszymy się, że w roku dwa tysiące dwudziestym w budżecie powiatu dzierżoniowskiego jest dużo środków finansowych przeznaczonych na inwestycje drogowe. I tutaj muszę powiedzieć, że rzeczywiście mieszkańcy bardzo tego oczekują. To jest jeden z najważniejszych postulatów zawsze w kampanii, jeśli chodzi o budowę, przebudowę, remonty dróg, powstanie nowych chodników. W tym roku dużo środków zostało pozyskanych z Funduszu Dróg Samorządowych, rządowego programu, który w pełni odpowiada na zapotrzebowania samorządów. Cieszymy się, że również w roku dwa tysiące dwudziestym Starostwo Powiatowe w Dzierżoniowie będzie posiadało coraz więcej tych projektów, które będzie mogło później składać czy do Funduszu Dróg Samorządowych, czy jego odpowiedniku, który został w odpowiedni sposób zaktualizowany poprzez ustawy sejmowe. Cieszymy się również, że jest Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych. W tym roku około miliona złotych trafiło na inwestycje do powiatu dzierżoniowskiego i tutaj dzięki temu może być kontynuowana przebudowa drogi w Dobrocinie, budowa chodnika w Gilowie oraz remont drogi w Ligocie Małej. To są kolejne ważne inwestycje, które wcześniej z Funduszu Dróg Samorządowych zostały w tym roku zrealizowane, czyli dokończenie drogi we Włókach, remont mostu w Mościsku, czy remont drogi Niemcza Podlesie. Więc cieszymy się, że te rządowe środki do powiatu dzierżoniowskiego napływają. Będziemy te inwestycje w następnych latach wspierać. Teraz z kolejnego rozdania kolejne pół miliona złotych zostanie przeznaczone na remont przepustu w gminie Łagiewniki, w miejscowości Oleszna, więc to są też kolejne ważne środki, które będziemy wspierać, pomagać, żeby właśnie rządowe środki mogły być w powiat dzierżoniowski przekazywane i te inwestycje mocno oczekiwane przez mieszkańców realizowane. Kończąc, chciałbym również wskazać, że my jako radni Klubu Radnych Prawo i Sprawiedliwość funkcjonujemy w wielu organizacjach pozarządowych, klubach sportowych, jednostkach O S P, stowarzyszeniach. Nasze działalności, zaangażowanie widać między innymi przy ochronie zabytków, przy różnych innych inicjatywach dla osób starszych, młodszych. Ten roku troszeczkę ciężko było z, z realizacją niektórych przedsięwzięć, ale to wszystko w odpowiedni sposób udało się nam wesprzeć i będziemy to dalej realizować. Na pewno będziemy dalej się przyglądać funkcjonowaniu starostwa. Uważamy, że kwestia dotycząca Biura Promocji Kultury, Sportu i Turystyki musi zostać rozwiązana w taki sposób, że musi się zmienić jego kierownictwo lub ewentualnie struktura organizacyjna i tutaj pan starosta naprawdę ma zadanie, które musi przeprowadzić. Nie można tego odkładać, bo nawet dzisiejsza odpowiedź na naszą interpelację z sesji powoduje, że te kontrowersje dalej się będą pojawiały i w ten sposób nie można rozmawiać z radnymi, w ten sposób nie można odpowiadać radnym, bo to jest po prostu brak szacunku do naszych osób i do naszego zaangażowania.
Doskonale wiemy, że niedługo będzie sesja budżetowa. Ta sesja będziemy chcieli w ten sposób podejść merytorycznie i uważam, że ten projekt budżetu musi w drobnych kwestiach się zmienić. Jeśli to nie nastąpi, to będziemy za tym budżetem, bo jednak chcemy wspierać samorząd powiatu dzierżoniowskiego w różnych dobrych inicjatywach dla mieszkańców, a w związku z tym, że zbliżający się okres jest okresem świątecznym, korzystając z okazji, chciałbym w imieniu swoim, jak i kolegów, jak i członków pozostałego, pozostałych członków klubu złożyć serdeczne życzenia, przede wszystkim zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego najlepszego na ten ważny okres końca roku. Wszystkiego jeszcze raz dobrego. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.